Mamy już nowy rok i chcielibyśmy całą trójką razem z Lilą złożyć Wam życzenia. Chcielibyśmy Wam życzyć trzech rzeczy. Chcemy Wam życzyć zdrowia, bo kiedy mamy zdrowie, to czasem go nie doceniamy, więc życzymy zdrowia. Po drugie, życzymy Wam, żebyście w nowym roku cieszyli się z wszystkiego, z czego można się cieszyć, z tych rzeczy wielkich, ale też z tych codziennych takich maleńkich, czyli radości. I trzecią rzeczą, jaką chcemy Wam życzyć, to miłość. Życzymy Wam w nowym roku dużo, dużo miłości, takiego ciepła rodzinnego, co wiąże się też z takim szczęściem codziennym, z takim docenianiem tego, co mamy. I umówiliśmy się z Lilą, że ja złożę życzenia, a Lilusia wyśle całuski. Dobra? Całuski, takiego całuska wyślę takiego. O,
Tutaj rączką, w rączce całusek jest. Jeszcze jednego daj.
tu jest całusek. Jeszcze jednego całuska.
Jeszcze Lilcia jednego daj ciociom i wujkom. I tu jest całusek piękny od Lilci.
O, pięknie.
Pa.